Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji po meczu Chrobry Głogów L K S. O podsumowanie spotkania poproszę naszego trenera Ivana Djurdjevicia.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich. No cóż, jesteśmy dzisiaj bardzo szczęśliwi z tego meczu. Nie może pod względem wyniku, ale pod względem, że w, w końcu pokazaliśmy dobry styl gry na tle bardzo mocnego przeciwnika, przeciwnika, który ma w swoich szeregach bardzo, bardzo, bardzo dobrych jakościowych zawodników. Bardzo dobry sztab szkoleniowy i widzieliśmy, że dzisiaj no, dla nas będzie ciężki mecz, zwłaszcza ostatnio walczymy z tym, żeby złapać po prostu pewność siebie w tej grze. Mamy dużo, dużo, dużych po prostu wahań w tej formie ze względu różnych, ze względu urazów. W ostatnim meczu też z Odrą Opole musieliśmy dużo, dużo pozmieniać, jeśli chodzi o skład, ale też w tych wszystkich momentach, przede wszystkim złych, trzeba szukać pozytywów. Dobre, dobre gry naszych młodzieżowców, Jakuba Michalczyka, Nikodema Niskiego i, i Kacpra Bieszczada w tym meczu. I, i, i w dzisiejszym meczu Dominik Piła, który, który po, po takiej długiej drogi, którą musiał przejść z po prostu Akademii Chrobrych Głogów do pierwszego zespołu półtora roku, bardzo, bardzo, po prostu mocno, bardzo mocnego starcia z piłką seniorską, ale ten chłopak pokazuje, że z dnia na dzień wygląda coraz lepiej, że można na niego liczyć, i, ale on sam wie, że musi się powtarzać, bo to jest piłka nożna. Także dzisiaj, wracając do tego meczu, wyszliśmy mecz mniej więcej dobrze. Widzieliśmy, że L K S będzie bardziej, więcej przy piłce, ale z upływem czasu to my jednak wyglądaliśmy jako zespół bardziej przekonani. Z, z każdej minuty meczu zespół po prostu złapał pewność siebie w tej grze i, i um, wygląda się dzisiaj na tle, na tle, na tle tak mocnego przeciwnika bardzo, bardzo dobrze, jeśli chodzi o jakość, organizację gry, przede wszystkim pressingu, który mam w ostatnich meczach też szwankowo, ale dzisiaj to niemal było wszystko idealnie. Każdy zawodnik się bardzo dobrze wywiązał swoich założeń i te pierwszej połowie też szkoda tego rzutu karnego, ale, ale dla nas było bardzo ważne, że nawet po takich momentach zespół nadal gra, nadal wierzy, nadal, nadal pokazuje jakość i w drugiej połowie też pokazaliśmy bardzo wysoki poziom gry, organizacji. L K S ze względu na swoją jakość też pod koniec meczu nam zagroził, przechodząc na grę dwoma napastnikami. Nas zmusił też do pewnych zmian, ale, ale, ale to my jednak mieliśmy o wiele więcej okazji, chyba może więcej strzałów. Także bardzo zespół może być po prostu Dumny z tego, że na tle tego przeciwnika e, znowu pokazał jakość i, i, i od samego początku do końca meczu po prostu zasłużył na wygranie tego meczu.
Ja myślę, że przede wszystkim pierwsza połowa, w której dobrze operowaliśmy piłką i, i przedostawaliśmy się na dwudziesty metr tutaj zespołu Chrobrego, spowodowała to, że, że, że przede wszystkim powinna spowodować to, że powinniśmy stworzyć więcej sytuacji. Nie możemy grać tylko blisko pola karnego, bez takich konkretów, bez oddania strzału, czy, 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 czy bez piłki dokładnie zagranej w pole karne. I na tą pierwszą połowę na pewno, jeśli chodzi o organizację gry, byłem z niej zadowolony, a, a, aczkolwiek praktycznie strata piłki na naszej połowie zakończyła się sytuacją sam na sam, rzutem karnym i, i w tej sytuacji mieliśmy szczęście. No, martwi mnie to, że, że ten niewykorzystany karny, nie było takiej reakcji drużyny, która, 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 która powinna zareagować, po, po, to jest impuls pozytywny dla nas był i, i, i tym, tym, tymczasem na drugą połowę wyszliśmy tak, że nie ma co ukrywać, o tą bramkę się prosiliśmy w tych pierwszych piętnastu dwudziestu minutach i, i straciliśmy tą bramkę i dopiero później zaczęliśmy grać. No, z... Myślę, że tych sytuacji stworzyliśmy, bo, bo, bo sam Łukasz Sekulski mógł dzisiaj hat-tricka ustrzelić, to jest jakby pierwsza, pierwsza rzecz. Druga, nie wiem, chyba się nie doszukacie, albo dawno musielibyście gdzieś poszuk-, po, poszukać, poszperać w archiwum, żebym ja coś złego powiedział o sędziowaniu, ale w mojej ocenie dzisiaj, dzisiaj dwa rzuty karne nam się należały, nie, nie był podyktowany ani jeden. To jest jakby druga taka tutaj sytuacja. No i wracamy, mecz jest przegrany i trzeba sobie jasno powiedzieć, albo, albo, albo pewne rzeczy zostaną tutaj zrozumiane przez zespół, albo nie. Ostatnia rzecz, którą chciałem powiedzieć, chociaż się domyślam, że też mogą być pytania, to oczywiście zmiana Maxa. Nie ukrywam, że, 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 że problem był. Max bardzo dobry mecz dzisiaj grał i, i niestety dostał, dostał przy tym uderzeniu, po którym sędzia nie odgwizdał rzutu karnego, dostał w głowę i, i nie, nie był w stanie kontynuować gry. No, z głową nie ma żartów. Yy, yy, widać było, jak wygląda i nie wiem, co będzie, jeśli chodzi o niego przy następnych spotkaniach. To samo z Tosikiem, też, też, też to jest typowy uraz, taki powiedzmy starcie w środkowej strefie, zbit, prawdopodobnie zbity mięsień i, i w efekcie dwie, dwie, wracamy bez punktów i jeszcze z dwoma kontuzjowanymi zawodnikami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja mam pytania tutaj. Filip Kijewski, łódzki sport kropka p l. O Maxa pyta, a tu już odpowiedź jakby mamy. Jeszcze o Jakuba Tosika.
No to jest to samo, to już odpowiedziałem, że jakby dwie kontuzje wynikające z gry.
A trener nie lubi rozmawiać o nieobecnych, ale czym była spowodowana absencja Carlosa Moroso?
Mamy teraz bardzo dużo spotkań i tu nie, nie uważam, że był problem w tym, że, że, że akurat Carlos nie grał, a, a grał Janek, bo to, bo to tutaj do przerwy naprawdę wyglądało, jeśli chodzi o defensywę, przyzwoicie. Natomiast naszym problemem dzisiaj nie była linia obrony, tylko, tylko, tylko druga linia.
Kolejne pytanie. Dlaczego Pirulo jest tak sfrustrowany? Wpływ na to mają wyniki czy sytuacje pozasportowe?
Na pewno każdy zawodnik chce wygrywać, tym bardziej wiemy, jaka sytuacja w Ł K S-ie i, i jakie są cele i, i na pewno jest to zawodnik, który, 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 który chciałby grać wyżej. No, punkty uciekają, więc to, to jest, to jest, to jest normalna rzecz, chociaż oczywiście nie powinien tego okazywać w ten sposób na boisku, gdzieś tam czasami jakimiś gestami, bardziej, bardziej w kierunku trzeba się skupić grania.
I ostatnie pytanie od pana Kijewskiego. Czy pracujecie z Rygardem nad koncentracją?
Myślę, że bardzo dużo czasu poświęcamy, jeśli chodzi o ten aspekt tutaj z Mikim i, i tych rozmów. I, i dzisiaj tak naprawdę w pierwszej połowie grał dobre spotkanie i od, widać później było, kiedy tą piłkę stracił, że, że już w tej drugiej połowie nie był tak aktywny, jeśli chodzi o granie. No, bez niego dużo ma, ma takie, ma dobry, dobre predyspozycje do prowadzenia gry, ale te momenty, te momenty jego dekoncentracji no, no trochę nas kosztują. I dzisiaj, dzisiaj kolejna taka sytuacja była, ale bardziej się martwię tym, że, że widać było, że, że on o tym myślał i, i to było widać w drugiej połowie.
I teraz jeszcze pytania od pana Mateusza Dederskiego z portalu L K S Fans. Pierwsze pytanie. W drugim kolejnym meczu L K S traci bramki po stałym fragmencie gry, kiedy napastnik główkuje w świetle bramki. Czy nieskuteczniejsze byłoby w takich sytuacjach krycie indywidualne zamiast strefowego?
Myślę, że nad tym, tym to bardzo dużo poświęcamy czasu i pracujemy i teraz nie ma co ukrywać. Mamy zawodni, zawodników o, o takiej charakterystyce, która, która, która no gdzieś tam przeciwnicy mają w tym aspekcie przewagę i przy kryciu indywidualnym tym bardziej jest to taki problem, że, że, że w każdym, w każdym, w każdym jakby, może nie każdy, ale, ale, ale w, w, dzisiaj zastanawialiśmy się w treningu i też na to zwracaliśmy uwagę, no jednak przewaga wzrostu po stronie Chrobrego była wyraźna i jeżeli zawodnik, który ma metr siedemdziesiąt pięć, kryje zawodnika, który ma piętnaście centymetrów więcej czy, czy siedemnaście, no to na pewno nie jest to, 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 to łatwe. Myślę, że, że gdzieś to powinno być mimo wszystko więcej agresji, bo nawet jak jesteś niższy, to, to, to nie jest od razu tak, że, że przeciwnik ma strzelić bramkę, no bo możesz być niższy, ale możesz być też agresywniejszy i jak będziesz agresywniejszy, to, to, to przeciwnik nawet dodając strzał już nie uderzy tak precyzyjnie, jak, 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 jak zrobił to dzisiaj zawodnik Chrobrego.
Drugie pytanie. L K S wykonał dzisiaj masę dośrodkowań z bocznej strefy boiska, jednak te często przelatywały przez puste pole karne. Czy w takich sytuacjach nie powinno być nieco więcej zawodników w okolicy bramki?
Oczywiście, że powinno być i, i cały czas na, ten, na to zwracamy uwagę i tego wymagamy od, od zespołu, natomiast też część tych dośrodkowań jednak była niedokładna i przede wszystkim to nie chodzi o to, żeby dośrodkować piłkę, tylko żeby ją dośrodkować tam, gdzie jest, tam, gdzie jest partner, trochę podnieść głowę i, i, i poszukać kolegi z drużyny.
Po faulu na Maksymilianie Rozwandowiczu L K S-owi należał się rzut karny. Pańscy podopieczni po tej sytuacji przestali jednak grać i aż do końcówki spotkania nie stworzyli sobie klarownej sytuacji.
Oj, no ja trzy Łukasza Skorupskiego wymieniłem. To, co miał Łukasz w sytuacji z głowy na wprost bramki, to myślę, że to była sytuacja lepsza niż rzut karny. Do tego miał dwie sytuacje sam na sam, więc, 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 więc no tutaj akurat były, to już były co najmniej trzy sytuacje stuprocentowe.
Ostatnie pytanie od pana Dederskiego. Zejście Maxa w przerwie było spowodowane względami taktycznymi czy przez ból po starciach z przeciwnikami?
No nie, nie, już odpowiadałem na to pytanie, to jest, to jest dostał w głowę i sam, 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 sam miał świadomość, zgłosił, zgłosił zmianę, do tego no, nie był w stanie kontynuować gry. No, ja jako trener nie strzelam sobie gdzieś tam w kolano, widząc, że za, akurat odkąd jestem w L K S-ie, to uważam, że Max grał dzisiaj najlepsze spotkanie i, i nie ukrywam, że, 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 że no, bardzo żałuję, że tak się stało, no ale na kontuzję nie ma wpływu.
Ostatnie pytanie niepodpisane. Czy zgadza się trener z opinią, że zespół zagrał za mało odważnie lub za mało agresywnie, także po stracie bramki?
Z tą drugą raczej, na pewno tej agresji musi być więcej.